Widzowie, patrzcie, jakie Dawid dzisiaj znalezisko. Francuska moneta.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want.
Siema, witam w nowym odcinku na kanale Wypad z Miasta. Dzisiaj jesteśmy w Swansea, w parku. Ekipa dostała pozwolenie od councilu na poszukiwanie w parkach wszelakich. Jest lista. Także będziemy tutaj dosyć często. Posypało już monet, posypało <laughs> garściami, stąd wynosili. Więc zapraszam do odcinka. No siemanko, siemanko, dojechaliśmy na miejsce. Już gotowi do parku. Reszta ekipy czeka na nas już tam, jak zwykle spóźnieni. Jakby było inaczej. I dobra, zbieramy się i idziemy. Znaleźliśmy ekipę, jest Crazy Dave. Siemano.
Siema.
Jest Marcin, siema Marcin.
Siema, siema.
Siema.
A, no już musisz do światła, bo nie widać.
O, i już są trzy znajdki, Monia na oczko znalazła monetkę. A tutaj Marcin dwie krągłości, co to może być?
Wiki, pół pensa i trzy pensa.
Wiki. O, o. To nie takie nowe, co nie?
Nie, nie, stare, stare, nie?
Mm.
Patrz, jaki sygnał. Wkrótce.
Aha, aha.
Powiedz mi, co to jest.
No dawaj.
Węgiel. Guzik.
A nie, no wyżej, za, za guzik, no za wysoko na guzik. Ładny sygnał, ładny. O, Moniak.
O. Dwa pi.
Jest monetka, dwa pi.
Nie, jest shilling.
Shilling.
O proszę.
Georgia.
No jak?
No i super.
No to się rozkręcamy.
Michał Pies.
Co tu mamy, co tu mamy?
O, sygnał jak dzwon.
Chyba tutaj widać, czy nie?
Jest Moniak.
O, moniak zielony, zieloniutki. O.
Jest.
No i spoko. Co to może być? Tyle widać.
A, ciężko rzec.
No ale na pewno moniak.
A, widać napisy dookoła pół pensa chyba.
Pół pensa. No Dawid mówi, że ładny sygnał. Zobaczymy, co tam ma. O, moniak.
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 Jeden pi chyba. Tak.
Mhm.
Jeden pi.
No nieźle.
No, dzisiaj dużo tych moniaków będzie pewnie.
Dużo, dużo. <clears throat> Ostatnio sto sześć nałupałem.
And even when you're next to me, I feel like you were gone.
Tutaj masz Benson.
Medal jakiś łańcuszek.
O.
Dragon Boat Challenge.
Dragon Ball Challenge. Oho.
Na łańcuszku.
O, ale ładnie. A gdzie łańcuszek?
No nie wiem.
Super. A ty myślisz, że to złoto?
No na początku tak. Aż, aż kurwa, bo ja ten rant mi się złoty tak pokazał. Dragon Boat Challenge. To nie jest złoto, ani?
Nie, no chyba nie. A czemu ty szepczesz? <laughs> Żeby ci nie usłyszeli. O, i tutaj zaraz obok tego złotka jest moniak.
Funcik.
Stary.
Stary funcik, no.
Staruszek. Chyba takiego nawet nie przyjmują już.
Nie.
One penny.
Poka, co to jest?
Ale fajne.
O, one pensier. Monetka.
Jak tu takie leżą jeszcze, to tu co masz?
Ojej.
Kratki Dave. O!
Popielniczkę.
Nie, nie wiem, co to.
dziewięćset sześćdziesiąt dwa, one penny, ale to jest to stare.
Co to kurwa.
Mhm. To tarczy może ten taki, co wiesz, ten cyndzel taki.
Ten dzyndzel środkowy. Żadnych przyczepień nie ma, ani nic, nie?
A no niby tak.
Jakieś by miało jakieś...
No, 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 no. A to co?
Ziemia.
Aha. <laughs>
Środkowy. No to miedziane, może z dachu jakieś zakończenie, cholera, wie, kapelusik.
Może. No. Dla lalki.
Albo popielniczkę.
Albo.
Co to?
Dave dzisiaj na fali monetowej.
Czekaj. Harfa? A to może irlandzkie?
Uuu, jakoś dziwne. Ty, chodźcie tą monetę zobaczyć.
Z jakąś harfą. Tak? tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty dziewiąty.
To jest irlandzkie, no.
Aha.
Tak.
Dobra.
Warto się tu kręcić, jak już druga wyszła.
Tak.
Strasznie głębokie sygnały, nie? Bardzo dobrze. Srebro będzie.
Irlandzkie.
Będzie, czuję to.
To jest srebro?
Nie, że będzie.
I never really know what's going on.
Dobra, my nie, kop-, nie kopiący robimy sobie przerwę. Idziemy do wana, coś się napić, może kawki jakieś. Leosiu by coś zjadł chętnie, więc wracamy po krótkiej przerwie na reklamy.
No.
No super, malutka.
No.
Mało, ale cieszy. Patrzcie widzowie, patrzcie jakie Dawid dzisiaj znalezisko. Francuska moneta. Z jakimś panolkiem. Co to za gościu?
A gram go wie. Ma siedemset dziewięćdziesiąty któryś chyba.
Jaki to rok? tysiąc siedemset?
Chyba.
Oho, ho.
To nie widzę tak.
No to ładnie. Super, gratulacje.
Dzięki.
Super. No to coś, kurczę, park dał.
No,
Kopanie w parku się zakończyło i transportujemy się szybko na naszą miejscówę. Mamy dokładnie dwie godziny dwadzieścia minut, dziewięćdziesiąt osiem mil. Więc y, będą przebitki z drogi i do zobaczenia na miejscu.
Want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets
Już dojechaliśmy. Jesteśmy koło zamku Ludlow. Jakbyście mogli zobaczyć obraz, to jest po prostu widok, to jest po prostu pięknie. Jest za ciemno, żebym wam pokazał, ale jutro jak wstanę, to na pewno, na pewno jakieś przebitki, może i nawet dron wleci. Więc naprawdę stąd widać oświetlony zamek z dwunastego wieku, naprawdę super.
a może będzie widać.
No zobacz.
No, zobaczymy. Aż wam otworzę okno. O, widać. Widać. Może nie tak dokładnie, ale...
in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy.
Dzień doberek dnia kolejnego. Ja wstałam najwcześniej z naszej ekipy. Z Lusią już byłyśmy na spacerku. Chłopaki się powoli budzą i się zbieramy na kopanie do Dragon Diggersów do Leominster. Mamy, z naszego miejsca mamy dwadzieścia dwie minuty do celu i się zbieramy powoli. Van ogarnięty, szyby umyte, śmieci wyrzucone.
No siemanko, my już zwarci i gotowi, ekipa w komplecie. Jak przebitki z drona. Miejscowa to jest po prostu przepiękna.
Zobaczcie, dwa stopnie na zewnątrz.
Ale nie jest tak zimno.
No nie jest tak zimno, nie wieje, przynajmniej nie wieje. Chyba to pomogło nam z rana. Się obudziliśmy trochę, trochę zimno było, więc szybko włączyliśmy na większy program i chwila, moment i było spoko. Więc nockę jakoś, jakoś przetrwaliśmy. Myślałem, że będzie gorzej, ale śpiwory też dały radę. Dobra, nie przedłużam, jedziemy i do zobaczenia na miejscu.
It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start.
Wylądowaliśmy, jesteśmy już na miejscu. Mamy specjalne miejsce parkingowe od farmera. Wśród jego tutaj sprzętu. Tutaj siano. Tutaj jakieś beczki, nie wiem, co oni tu produkują. Nie wiem, nie wiem. Ale coś produkują, bo jabłkiem śmierdzi takim zgniłym. O, tu są jabłka zgniłe. No to ja zaraz tam dojdę do was. Siemano, siemano, dołączam do ekipy. Oni już wyszli jakieś czterdzieści minut temu. Więc szukamy ją z Luśką. Luśka to jest mój pies tropiący. Więc na pewno ich znajdziemy zaraz. No idziemy i zobaczymy, co oni tam już znaleźli. Dobra, znaleźliśmy ich. Jest tutaj Monia, a tam Crazy Dave poszukuje już. I mamy pierwszy sygnał po powrocie. Chodź, Luśka. W sumie po przyjściu.
Lusia.
Się odwinęła Lucy, co? Się odwinęła pancia moja kochana. No już. Ha, ha, dobry piesek, dobry. Mm, chciałaś się pochodzić bez smyczy? Nie, bo tu są inne psy, Lucy.
Be careful.
If it's silver, you'll be alright. Should be silver.
Nie, ale big head.
That looks like the bullhead, but I don't know that is that head or no.
Chodź, Luśka, hej.
I really don't know. We need the other side of that coin. Right?
I dobra. Mały update. Monia ma dwa sreberka. Znaczy jedno na pewno ma, drugie to nie wiadomo. A ona już zakłada, że to jest sreberko, więc to nie ma, nie ma z czym dyskutować nawet. No i dalej tutaj szukają. Pogoda ładna, nie pada, to najważniejsze. Trochę się rozpogod- rozpogodziło, temperatura trochę wzrosła. No i dobra, jedziemy dalej.
Proszę zejść mi z linii, bo skoszę po kostkach.
Okej.
Jestem w tym, w transie.
<laughs> Na fali też, co?
Na fali.
Dwa sreberka. Znaczy jedno na pewno, a drugie nie wiadomo. Na Facebooku dali zdjęcie i powiedzieli, żeby dobrze do, doły zakopywać. Ktoś nie zakopuje. I tak bezczelnie.
To nie ja.
Coś o tym wiesz?
To nie byłam ja. Ja wszystkie swoje zakupuję i przydeptuję. Coś ładnego, zielonego.
Coś zielono.
<laughs> Naparstek.
Oho.
Ale jaki ładny to jest ten stary. Proszę bardzo.
No super.
Mam naparstek.
Na małego paluszka chyba. Nie zgniataj go tylko.
No nie chcę go wyciągnąć, ale to jest ten... No. Mam naparstek.
Co my tu mamy? O!
Kawałek klamerki.
Mhm, super.
Dawid, nie wiem, czy cię w... dalej. <laughs> Nie. Ale chyba ten hamerek miedziany.
Poka, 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 poka.
Na pewno to nie guzik. O, ale...
Zajechadca, co?
Ale to nie wiem, czy...
Co to jest?
Nie wiem, to jest zbyt cienkie na współczesną jakąś monetę.
No tak się ranty przebijają.
Chyba srebro.
<laughs> Chyba tak, no bo takie ranty się przebijają jakby.
Nie wiem. <laughs> Kurcze, blaszka, zobacz, jakie to jest cieniutkie. No rzeczywiście, czekaj.
Widzisz? Znowu takiego jakiegoś gargamela wyciągnąłeś. <laughs> To buzi wsadź.
<laughs> No jak Robert.
Jak Robert.
On do buzi wsadza memła, <laughs> a potem,
Naprawdę, no.
No, no to, to,
a potem daj zobaczyć, daj zobaczyć.
to jest czapa jakaś, coś ja sobie to wymyślię. Coś tam jest jakby czapka.
To pod słońce pokaż.
Bo to jak wyschnie, to dopiero.
No nic nie widać, ale coś ciekawego.
Cieniutkie.
Cienkie, no.
Your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I
Siemanko, my już w domu. Właśnie dojechaliśmy niedawno, zabrakło podsumowania, więc przychodzę do Was teraz z tym podsumowaniem. Trochę udało mi się wykopać. To są moje znajdki. Niestety nie pamiętam, kto się znajduje na tej monecie, ale to podwójna głowa, mąż z żoną. Już mi właśnie grupa podpowiedziała, co to jest za moneta. Nie wiem, czy będziecie dobrze widzieć ją. Ta podwójna głowa to jest William i Mary. Oni rządzili w latach tysiąc sześćset osiemdziesiąt dziewięć do tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt cztery, więc bardzo rzadka i unikatowa moneta, bo było ich mało i bardzo ciężko je znaleźć. Więc nawet nie będę jej czyścić, bo no boję się, że po prostu ją zepsuję i już nic nie będzie z niej. Więc postaram się ją włożyć do kapsułki, takiej plastikowej, jak mam taką dużą, i zostawię ją może jakoś kiedyś, jak kupię wosk, to ją zaimpregnuję, żeby się po prostu nie zniszczyła. Naparstek, coś co chyba chciałoby być yy, najprawdopodobniej rzymską monetą, być może tak słyszałam. Parę guzików, sreberko Wiktorii, tysiąc osiemset któryś rok, więcej nie odczytam. Parę guzików, to też nie mam pojęcia co to jest, bardzo cieniutka moneta. Takie klamereczki mi się udało znaleźć, małe. Ta była fajnie zdobiona, posrebrzana. No i odznaka z czapki Boys e, ska, e, Scouts, czyli skautów. Plomba ołowiana i mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo ołowiu. Znalazłam naprawdę taki duży, chyba z kilogramowy albo i więcej kawał ołowiu. Następnym razem może jakoś dodamy to, więc e, do zobaczenia. Zapraszam Was do subskrypcji, do polajkowania i do zobaczenia w następnym filmiku.
guess I'll never know.